Dzień dobry, nazywam się Witold Kowalewski, jestem lekarzem. Chciałem Państwa zaprosić na kolejny odcinek rozmowy o witaminie D3. Dzisiaj chciałem Państwu przedstawić, jak wygląda sytuacja relacji witaminy D3 z procesem prokreacji. Niedobór witaminy u matki, u dziecka. <clears throat> Witamina D3, niedobór witaminy D3 jest niezależnie powiązany z kilkoma negatywnymi skutkami dla zdrowia metabolicznego, w tym nadmierną otyłością i związaną z nią insulinoopornością w późniejszym życiu, podczas ciąży, i ma głęboki wpływ i długotrwały wpływ na tkankę tłuszczową i być może jej aktywność metaboliczną. Wywołuje stan zapalny niskiego stopnia, co zwiastuje choroby metaboliczne w przyszłości. Jest także związany z chorobą autoimmunologiczną u potomstwa. Płód w środowisku wewnątrzmacicznym jest bardzo podatny na zapalenia wywołane dietą wysokotłuszczową. Może powodować modyfikacje epigenetyczne, które charakteryzują programowanie płodu w okresie niemowlęcym i w dzieciństwie, które są ważnymi etapami dla rozwoju neuropsychologicznego. Niedostateczny poziom witaminy D3 na tych etapach wiąże się nawet ze zwiększonym ryzykiem rozwoju autyzmu. <clears throat> Bo jak to jest? Witamina D3, jak powiedzieliśmy sobie, ma działanie epigenetyczne, czyli na każdym etapie naszego życia jest w stanie odwrócić pewne ekspresje genów, które zostały zaburzone. W momencie niedoboru witaminy D3 u kobiety przed ciążą i w czasie ciąży, już na etapie gamety i nieco później zaczynają się rozwijać wszystkie najważniejsze centra naszego funkcjonowania. Witamina D3 jest taką witaminą, która jest hormonem, który steruje tym wzorcem, tą matrycą, która buduje się w trakcie rozwoju embrionalnego.
A zatem, jeżeli w trakcie tego rozwoju zabraknie tego modulatora, który czuwa nad naszym życiem i nad początkiem tego życia, jeżeli zabraknie tego modulatora, no to zaczynają się dziać różne nieprawidłowe przemiany, które skutkują właśnie potem dysfunkcjami i chorobami przewlekłymi, głównie otyłością, nadwagą i chorobami autoimmunologicznymi do chorób nowotworowych włącznie. Jak to wygląda w praktyce? No, zauważono tutaj zależność niskiego poziomu witaminy D3 od rozwoju autyzmu. Epidemia autyzmu rozwija się na świecie od wielu lat i tak jak gdzieś 30-40 lat temu autyzm stwierdzano u jednego dziecka na 100, na 1000 porodów. Potem to było 1 na 500, potem 1 na 250. Teraz w Stanach Zjednoczonych jest to jedno dziecko na 50 urodzeń. To jest strasznie dużo. Była taka koncepcja, że przyczyną autyzmu są szczepionki. Tu się doszukiwano początków autyzmu. Natomiast no, jakoś to nie zostało autorytatywnie przedstawione. Natomiast w świetle tego można byłoby powiedzieć, że to właśnie niedobór witaminy D3, bo skoro on programuje nasz rozwój wszystkich praktycznie narządów i właściwego ich metabolizmu od samego początku, no to niedobór tego powoduje, że są jakieś braki. I te braki polegają na nieprawidłowych warunkach rozwoju układu nerwowego. Także ku rozwadze wszystkich Państwa no, przedkładam taką propozycję jednak suplementacji przed ciążą, jako przygotowanie się do prokreacji zarówno matki, jak i ojca dziecka. Dlaczego mówię o okresie wstępnym? Dlatego, że u kobiet z niedoborem witaminy D3 poniżej 20 nanogramów na mililitr rzadziej dochodziło do owulacji i miały one aż o 40% niższe szanse na urodzenie żywego dziecka w porównaniu z grupą kobiet o stężeniu prawidłowym witaminy D3 we krwi. Niedobór w trakcie ciąży jest również powiązany z powikłaniami zdrowotnymi, takimi jak na przykład cukrzyca u ciężarnych.
Insulinooporność u matki oraz u potomstwa, w tym niska waga urodzeniowa. Jak powiedziałem, choroby autoimmunologiczne, nadwaga czy otyłość. Witamina D3 odgrywa kluczową rolę w różnicowaniu wielu typów komórek. A zatem, jeżeli na tym startowym etapie tej witaminy D3 nie będzie, to są to zarówno powikłania skutkujące utratą zdrowia matki, jak i dziecka. Proszę Państwa, jeszcze jeden ważny problem, który musimy wziąć pod uwagę, to jest duża różnorodność i zmienność w zakresie przyswajalności witaminy D3. Warunkują to warunki środowiskowe, w których się żyje. Im niższa szerokość geograficzna, tym większe przyswajanie, im ciemniejsza karnacja, tym trudniejsze przyswajanie. Ma znaczenie również dieta, stres, zawód wykonywany, korzystanie ze słońca lub też nie. Bardzo często się zdarza, tak jak potwierdzone zostało to w licznych badaniach naukowych, że pacjenci, którzy przyjmują dawki w granicach między 10 a 20 tysięcy, rozpoczynając suplementację od na przykład 25 nanogramów na mililitr, w ciągu 3-4 miesięcy raptem sięga to 45 nanogramów. Podwyższenie dawki do tych 25 tysięcy skutkuje poziomem w granicach 55. A zatem musimy też wziąć pod uwagę, że jest wiele czynników, które ograniczają przyswajalność witaminy D3. To jest na pewno nadwaga, otyłość. Dlatego, że tkanka tłuszczowa chłonie nam tę witaminę D3 i we wszelkich zaleceniach terapeutycznych dla osób otyłych ta dawka witaminy D3 nie 2000, tylko funkcjonuje 4000 jednostek, co też uważam, że jest zbyt niską dawką, żeby osiągnąć jakikolwiek optymalny poziom witaminy D3. Obserwuje się to u pacjentów. Są tacy pacjenci, którzy no, mogą sobie pozwolić na to, żeby ten miesiąc czasu w okresach letnich spędzić na słońcu.
Obojętnie w jakim miejscu, byleby to słońce było. Natomiast weźmy pod uwagę to, że my w tej chwili pracujemy praktycznie przez cały rok. Niektórych nie stać jest na ten miesiąc wakacji. Tydzień to jest 2 tygodnie, to jest maksimum. A co z resztą? Tak jak powiedziałem tutaj na przykładzie Wolfganga Amadeusza Mozarta. Jego schorzenia powstawały w okresie od października, znaczy powstawały, ujawniały się w okresach od października do maja. Popatrzmy na naszą sytuację. Kiedy rozwija się ten okres tak zwany grypowy? Od dawien dawna to funkcjonuje. Zaczyna się z połową lub końcem października, a kończy się na kwietniu, na maju. Wtedy, kiedy zaczyna wychodzić słońce, wychodzimy, korzystamy z tego, automatycznie nasz organizm funkcjonuje zupełnie inaczej, prawda? Wracając do przyswajalności witaminy D, odkryto, że jest kilka elementów, których brak tę blokadę w przyswajaniu nasila. Ponieważ, jak już mówiliśmy, witamina D3 jest bardzo ściśle związana z mikrobiomem, to znaleziono taką bakterię, która nazywa się Lactobacillus reuteri, której niedobór jest odpowiedzialny za zmniejszenie przyswajalności. Podanie, suplementacja tym probiotykiem zawierającym Lactobacillus reuteri o 25% zwiększa przyswajanie witaminy D. Druga bakteria, drugi szczep to jest Lactobacillus casei. Też przyspiesza przyswajalność witaminy D. Kolejnym są niedobory magnezu. One są powszechne wśród nas i magnez niestety trzeba uzupełniać codziennie. Następnym elementem to jest glutation. Glutation aktywuje nam receptor witaminy D. Także w połączeniu z prekursorem swoim glutationu, L-leucyną, uzyskuje się znaczne zwiększenie przyswajalności. Ważna też jest witamina B2, która też zwiększa przyswajalność, czyli jakby te kilka elementów w momencie, kiedy jesteśmy w stanie wyrównać te niedobory, przyswajalność witaminy D znacznie nam wzrasta.
Co do suplementacji witaminą D, należy wziąć pod uwagę, że mamy te cztery witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, a zatem to są święte cztery witaminy: witamina D3, witamina K2, witamina A i witamina E. Witamina K2 w formie MK7 jest takim supresorem dla witaminy D3, ponieważ ułatwia transport wapnia do kości. Przy braku witaminy K2 no, dochodzi często do zwapnień w tkankach miękkich, w nerkach również. Witamina A i witamina E, no witamina A, mówiliśmy, receptor retinoidowy jest konieczny do tego, żeby receptor witaminy D się uaktywnił. Bez tego się nie uaktywni, a zatem witamina A jakby jest taką witaminą, która chroni nas przed nadmiarem przyswajalnej witaminy D3. I tutaj przyjmujemy, że na około 10 tysięcy jednostek witaminy D powinniśmy zastosować w granicach 100-150 mikrogramów witaminy K2 MK7. Chciałbym jeszcze nawiązać tutaj krótko do przedawkowania witaminy D. Mianowicie cały czas mówi się o skutkach, toksycznych skutkach przedawkowania witaminy D. Dlatego te dawki są tak mocno ograniczane, żeby zapobiec niekorzystnym zmianom witaminy D. Natomiast okazało się, że na temat toksyczności witaminy D wcale nie ma tak wiele publikacji. Tych publikacji naliczono raptem 280 czy 260. Z tego 110 poddano analizie, ponieważ były w języku angielskim. Okazało się, że opisywane są przypadki pacjentów, którzy brali olbrzymie ilości. Pacjentka przyjmowała na przykład bardzo wysoką dawkę przez 20 miesięcy, jako skumulowaną, obliczono to na 78 milionów jednostek. Przeciętna dawka dobowa to 130 tysięcy. Jako niekonwencjonalny protokół leczenia stwardnienia rozsianego. To jest tak zwany protokół Coimbra.
Przed rozpoczęciem suplementacji poziomy wapnia i fosforu w surowicy były prawidłowe u pacjentki. Natomiast przy przyjęciu stwierdzono hiperkalcemię i ostre uszkodzenie nerek związane z wysokimi stężeniami witaminy D3. Pani miała poziom w granicach 368 nanogramów na mililitr. Jednakże po tygodniu hiperkalcemia się unormowała, po 6 miesiącach funkcja nerek wróciła, po 18 miesiącach wartości witaminy D wróciły do normy. Żaden z przypadków nie zakończył się zgonem. Zresztą jest taka pozycja pana Jeffa Bowlesa, moje doświadczenia z wysokimi dawkami witaminy D3. Cóż, mógłbym powiedzieć tutaj też o swoich doświadczeniach z dużymi dawkami witaminy D3. To jest pomiędzy 100 a 150 tysięcy. Dawki takie biorę od przynajmniej 10 miesięcy i muszę powiedzieć, że nie odczuwam żadnych dolegliwości, żadnych powikłań, które są notowane w literaturze. Przy takich dawkach, wręcz przeciwnie, no nie dotykają mnie żadne infekcje, skończyły się strzelania w stawach i raczej uważam się za aktualnie zdrowego. Oczywiście co jakiś czas robię sobie przerwę, natomiast generalnie jest to średnio około 100-120 tysięcy jednostek na dobę. Nie zachęcam Państwa do samodzielnego próbowania używać wysokich dawek, dlatego że jest, tak jak powiedzieliśmy sobie, wiele takich sytuacji, kiedy są pewne blokady w naszym organizmie, które utrudniają przyswajalność witaminy D3, a jednocześnie jest to zależne od metabolizmu wapnia, od poziomu hormonu przytarczyc, parathormonu, od wydolności nerek, od skłonności do produkcji kamieni nerkowych i tak dalej. Poza tym no, musi być taka potrzeba, żeby zastosować wysokie dawki. Dlatego proponuję wstrzemięźliwość i w momencie, kiedy Państwo chcielibyście zastosować wyższe dawki, kontakt z kimś, kto jakby no, ma orientację, jak poprowadzić ten proces i co chcemy przez to uzyskać. Bo często możemy uzyskać to u osób, które mają wysoką przyswajalność witaminy D, możemy to uzyskać zdecydowanie niższymi dawkami niż te 100 tysięcy.
Proszę Państwa, suplementacja witaminą D rozpoczęła się dobrze przed 1940 rokiem. Natomiast te 80 lat później nadal nie ma spójnego konsensusu w sprawie suplementacji witaminy D. Zalecenia suplementacyjne skoncentrowano głównie na niezbędnym do utrzymania poziomie zdrowia kości. Chociaż jest coraz więcej dowodów na wiele funkcji hormonu D3, zapamiętajmy sobie, to jest hormon. Jest to też witamina, ale i hormon. Te wytyczne ledwo zostały zmienione. O historii tych wytycznych porozmawiamy sobie w następnym odcinku. Dziękuję Państwu za uwagę.